Cześć, ja jestem Shaher, a to jest King's Bounty Legenda. Gra, w której ostatnim razem kupiłem czarne smoki, które mocno niszczą elfy, z którymi walczę. Na przykład ten oddział tutaj. O, te sześć czarn-, szar-, szmaragdowych smoków będzie irytujące. One, ale one nie, fuck. One nie zio-, one robią obrażenia fizyczne, jakby robiły ogniste obrażenia, to by smokowi nic nie robił. Trzeba będzie się nim zająć. Udało mi się wygrać, tracąc tylko pięć gryfów, bo zaklęcie sen u triadach jest mocno pod-, przepakowany ze względu na to, że tylko smok coś latał, a N został spalony żywcem od razu. O nie, jednorożce czarne mnie zaatakowały. One mają czwarty poziom, więc ich już się uspić nie da. Ich jest prawie dwieście. trzydzieści tysięcy życia. Kolejne spektakularne zwycięstwo, w którym straciłem tylko kilka jednostek i wbiłem osiemnasty poziom, to znaczy, że dostałem kolejne runy. Aż sześć run magii. I wyższa magia odblokowana. Ale umiejętność jest dostępna raz w ciągu bitwy. Może tylko raz, ale to może dużo dać. Trochę więcej złota i tak mam dużo złota. Uuu, toleruję obecność nieumarłych. Ale ile to punktów kosztuje? Na razie chciałbym rozwinąć sobie teraz magię ładu i magię zniekształcenia i może przy okazji niszczyciela. Na maksa. Tu już nic nie ma, już zebrałem wcześniej. Enty pokonane. W sumie nie dziwię się, jak smok im zadaje podwójne obrażenia. Kule ognia zadają im podwójne obrażenia. Wszystko, co jest związane z ogniem, zadaje im podwójne obrażenia. Przyjmowanie szału jest jeszcze bardziej ulepszone. Teraz to chyba będę po jednym użyciu miał pełno szału. Ja zyskałem dwa magiczne kryształy. I tu chyba nic więcej nie ma. W sumie mam już tak silne wojsko. Mogę wrócić do, do, najpierw do Darionu, później na Wyspy Wolności i powybijać te statki pływające wokoło. Są irytujące z początku, bo w sumie one mają po trzystu czy czterystu piratów, co jest dosyć dużą liczbą. Oraz mogą strzelać kulami ognia albo innymi rzeczami w twoje jednostki, więc to też nie jest przyjemne. Ale jeśli smok poleci do przodu i oni będą celować w smoka, który ma osiemdziesiąt procent odporności na wszystko, poza trucizną i piętnaście procent na obrażenia fizyczne, to powinno być dobrze. Na przykład on jest silny tylko. Bill Murrayu. To, co wszyscy mówi, mam zapłacić pieniądze albo go zabić. Wybieram opcję numer dwa, gdyż jest tańsza. Udało mi się go pokonać w taki sposób, że nawet nie miał ani jednej rundy.
Mam nadzieję, że nie skontratakuje. Nie, krytyk był. Nie ruszył się. Uśpienie poszło. Na początek dwa razy lodowe, lodowy wąż, to te y, ryby umarły. A później tylko uśpienie. Zabiłem łuczników, a później wszystko poszło w, w uśpionych wilk, wilków morskich. Trochę straciłem całą manę, ale opłacało się. Kim jest ten krasnolud? Olbrzym. On ma smoka. Najmilszy olbrzym na świecie, a ponadto alchemik. Laboratorium alchemicznym. Jeśli on jest taki pokojowy, to czemu próbuje mnie zabić? Dobra. Mogę spokojnie załatwić tego. Oraz tego. Wyssanie szału. I mam nadzieję, że smok zginie. No nie, po jak dostał za sześćdziesiąt. Uuu, ale poszło. W sumie nie wiedziałem, że ognisty smok może coś takiego robić. Uśpienie pójdzie. Nie no, najpierw oddalę się, żeby nie być na linii ognia. Niby szesnasty poziom, a straciłem tylko siedmiu elfich łuczników. W sumie to już taka różnica jest, że jeśli ich jest nie ma tysiąc, czyli najlepszy czar zada im góra dziesięć procent całego oddziału, to już nie ma większego problemu z nimi. Kolejny pirat może zostać dodany do kolekcji byłych piratów. Kolejny pirat, Bill Kill, dodany do kolekcji. Dotarłem do tego miejsca na tej wyspie, w którym wcześniej byłem. Jest tutaj Cantorius. Czy to zakazane? A masz jakieś zaklęcia takie? Mam wszystko to, co masz, więc tak mnie średnio to interesuje. I nie pamiętam tej historii, ale możliwe, że ktoś mówił. Potęga wody.
Okej, za tysiąc sztuk złota są droższe rodzaje speli. Na przykład te kosztuje dziewięć tysięcy, więc ja nic nie mówię. Zaklęcie wędrowców. Zupełnie przydatne do czegokolwiek innego. Takie życie. Leista mgiełka. Gdzie ja mam użyć tego zwoju? Nie mam pojęcia. Prawdopodobnie to miejsce, gdzie zatonęła legendarna księżycowa zjawa. A ty masz zaklęcie, które może ją podnieść z dnia. Jasne. Aha, sama z siebie się podniosła. Mogę coś kupić? Past to nie. Ale z chęcią kupię mikstury many. Mogą mi się przydać. I to wszystko? Ale nie czas na smęty. I na takie sobie questy poboczne. Idziemy na walczyć z Krakenem. Z ka... Dun, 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 dun. Nie udało mi się ich pokonać w jednej rundzie. Ale nie straciłem nic. No chyba, że cztery życia w czarnych smokach się liczą. Ale kolejny pirat, chyba ostatni. Albo przedostatni to był. Ten moment, kiedy statek się zatrzymał i nie wiesz, czy co zrobiłeś nie tak. Ale koniec końców nic się nie dzieje. Może ja mam płynąć do przodu. Może mam się cofnąć. Cofnąłem się już wystarczający kawałek, wracam. O, przesunął się. Tam odpoczywa Kraken. Nikt nie wie, gdzie to dokładnie jest. Uuu, jest problem. Niech to tysiąc medus! Aha, Kraken ma przekąskę przed nami. To dobrze. Będzie zajęty jedzeniem, kiedy ja będę go zabijał. O bogowie Endori. Kraken zabrał statek kapitana. Bedbety na dno morza i sądząc po coraz większych bałwanach, teraz się wynurza. Jakich bałwanach? Uuu. Faza taktyki. Wszyscy do przodu, elfy do tyłu. Nie, w sumie było dobrze.
Jak... Ile to ma życie? Dużo. Niech te dwie jednostki się skupią na zabijaniu chwastów. A on może się zająć niszczeniem krakena. Kraken jest chyba pierwszy. Chyba tak może trafić. U. Nic się nie stało. Amok. I jeszcze oddech piekieł. Mam tylko nadzieję, że nie strzeli w tego. U, za dwa tysiące. A nie mogę używać tych szkatułki w walce z bossami. No tam nie polecę. Co ja swoich będę palił? A nie mogę tak przecież. To Kraken oberwie, ale nie będzie mógł skontratakować. Co jeszcze mogę rzucić? Czy zaraza działa na niego? Nie działa. Osłabienie. To zmniejsza obrażenia. Na demony. On chyba nie jest demonem. Hipnoza? To nie byłby dobry pomysł. Nie, najprostszy. Ale jak coś skuteczny. Nie no, cofnij się jeszcze bardziej. Tak, fajnie mam ustawionych, samych strzelających. Harpie nie trafiłeś. Gryfę znaczy się. Może zabić. Uu. W sumie jakie... Boi się ognia. To jest pierwsze, co przeczytałem. Legendarny potwór morski. Głowonóg olbrzymich rozmiarów, który jest postrachem wszystkich marynarzy. Niewrażliwy na zaklęcie umysłu oraz niektóre inne efekty. Atakuje mackami, może wyciągać z wody morskiej drapieżniki i ciskać nimi w przeciwnika. Boi się ognia. Pierwsza macka poszła. Zostały jeszcze dwie. Dajesz, strzelaj. Czy jakaś umiejętność się skończyła? Jeszcze się żadna nie skończyła. Mogę mu rzucić błogosławieństwo.
Drapieżniki, trzeba się pozbyć ich. I kolejna salwa. Ale same strzelają się trafiają. No co za gościu. Się chyba zdenerwował. Amok. Uuu, za krytyk za cztery tysiące. Nie będę ryzykował większej straty. W sumie on może podejść tutaj i być takim mięsem armatnim. No chyba że smok jest tym mięsem armatnim. Bardzo skutecznym, że tak powiem. Kula ognia. Kraken został zabity. trzy tysiące sześćset doświadczenia. Misja. Dziennik misji został zaktualizowany. Misja jeszcze nie jest zakończona. Trzeba powiedzieć Mirabeli o naszym zajściu. Chciałbym prosić cię o rękę. Jasne. Jamesik, straszliwy kraken już nie żyją. Z czego się tak cieszysz? To głupia krewetka. Wielki kraken. Możesz ponieść twoją nagrodę. Misja zakończona, już mam... Ale niestety jeszcze nie. Niestety mam Feanorę. Ale zawsze jest opcja numer dwa. Ale jeszcze nie teraz, bo straci się połowę złota, a dwieście pięćdziesiąt tysięcy to za dużo jak na alimenty. On. Widzę naszego przyjaciela, którego wskrzesiłem krwią Feniksa, a który uciekł i nic nie miał dla mnie. Więc to jest chyba jego skarb tutaj, bo nawet była mowa o tym skarbie. Więc pokażę mu, co ja myślę o ludziach, którzy kpią ze mnie. Nie był dla mnie żadnym zagrożeniem. I jaki jest jego skarb? Co on chował? Co ten legendarny pirat miał przy sobie? czterdzieści dwa tysiące i pół złota. Ile ja zapłaciłem za klucz? pięćdziesiąt tysięcy? Tak jestem na minusie. To za... Ale za pięćdziesiąt tysięcy za klucz to jednak to nie był dobry pomysł. O, przy okazji pokonam w końcu tego lalkarza. Co on ma przy sobie? Wszystkie możliwe oddziały.
To możemy gdzieś ustawić. Tylko kogo by się skupić? Czy ma jakieś oddziały, których nie będę mógł uśpić? Odporność na magię. To nie jest dobra cecha. A i włóczników. Bo czemu nie? Zostaną lekko podpaleni. Ten może trochę się przybliżyć. Kogo strzelić? W tych. I dobranoc wszystkim. Nie ma jak się zbytnio dostać. Czarnej dziury nie mogę. Pobudka. Lalkarz. To się przeżyli. Ci pewnie walną w tych, przez to zostaną zabici. Dobra, przywołam grupkę cierni. Co on zrobi w zamian? Teleportacja. O nie, walnie w tych. O, jaka szkoda, zginął. Nie, wszyscy atakują w tych, to może. Bardzo dobrze. Nie mam obszarowych ataków zbytnio. No chyba, że ten. Zadziałał. U, za dwa tysiące. Ona nie strzela niestety. Jakby strzelała, byłby, byłaby zbyt O P. Pokonany lalkarz. Nie miał nic przy sobie ciekawego. Jakoś cianego smoka. Spoko sprawa, po co mi te jajo? Tak przy okazji, obelisk kolejny. Dużo słyszałem o tytanach i w końcu mogłem otrzeć się o ich kulturę, a dokładnie o jej szczątki. Muszę przyjrzeć się bliżej temu kultowi czczącemu tytanów, bo może się to skończyć ofiarą. Tak przy okazji, jak już jestem w Darionie, ten jeden punkt bardzo mnie interesował. A zwłaszcza punkt, w którym mogę kupować rycerzy i konnych. Ale w strasznie małej ilości. W tym obozie chyba później będziemy mogli kupować hordy konnych i hordy... Nie, chyba hordy konnych już mogę kupować. To nie wiem po co to jest. To jest takie miejsce... Jak to już odblokuję, to tylko... Dobra, rycerze. Rycerzy nie mam, a tu można ich kupić. To jest jedyne miejsce, po co to jest. Tak poza tym... Takie średnie to jest. Przypomniała mi się jedna rzecz. Tej wieży nie odwiedzałem. I mam swoje powody, czemu jej wcześniej odwiedzałem.
W czym problem? Czy jesteś przecież arcymagiem? Ja mogę, prawie. No chyba, że w takim razie. Otwieraj, jestem gotów. Już, już walka na start, już walka na start. Ładowanie, ładowanie i... Dobra, oni są słabi. W tej wieży ogólnie ten pierwszy poziom nie jest jakoś zbytnio trudny. I mogłem tu wcześniej o wiele przyjść. Na drugim poziomie już są silniejsi, a na ostatecznym jest walka z bossem. Takim dwuna... jeszcze jest bohaterem dwunastopoziomowym. I tak naprawdę mogłem tu przyjść wcześniej i po prostu piętrami robić. Przede mną stoi kostur zniszczenia, czternastopoziomowy. Ten sam poziom, dlatego dopiero teraz chciałem przyjść. I to jest niezwykle potężny magiczny kostur, który ma jeszcze też jakby bronienie przedmiotu. To nie jest fajne. To od razu gdzieś poleci, to można olać. Kulami ognia poniszczyłbym tych. Czy mogę to tak zniszczyć? Istnieje szansa. Bardzo dobrze. Przeżył, skubany. Ten też przeżył. Mogę uzupełnić sobie szał przed walką. Wtedy i ten by został zniszczony. Na czas. W sumie uśpienie wszystkich. <laughs> Ta umiejętność jest najlepsza. Skubany. Gdyby nie mógł użyć tego, to bym był prawie bez strat. A tak to walnął, to nie. dziewiętnaście, dziewiętnaście, jeden. Dlatego go nie lubiłem. Gdyby nie driady, to on by to rzucał o wiele częściej. Czy mogę zatrzymać ten kostur?
Kto pyta, nie traci. Dekar, znalazłem go. To jest ten krasnolud, którego musimy kupić pozłacaną farbę dla malarza, aby zanieść mal złoty obraz do króla gryfów. Okej, muszę znaleźć rudę. Czarno, czerwonawa. Spoko. Yy, kopalnia, z tego co pamiętam, została wyczyszczona przeze mnie, więc nic nie szkodzi na, prze na przeszkodzie, żeby po prostu pozbierać te rzeczy z ziemi. Tylko muszę to znaleźć. Jest coś takiego. Czerwone rubiny. Taki, ale bardziej w kształcie kamienia. Zdobyłem dla ciebie trochę magicznej rudy. Znaczy tej zwykłej czerwonej rudy. Magiczna ruda z Gothica jest lepsza od tej zwykłej czerwonej. Nie wiem, po co ci ta czerwona ruda. Malarzu, udało mi się dla ciebie uzyskać pozłacaną farbę. Ja, królewski poszukiwacz skarbów, chciałem wydobyć jakiś kruszec. Taki kru ten kruszec to też przecież skarb. Dawaj obraz. Uff, już myślałem, że powie: nie, nie oddam, idę go spalić. Albo będzie żądał więcej pieniędzy. Ale trochę negocjacji. Powiedzieć to, co człowiek chce usłyszeć i można mieć, zyskać coś za darmo. Na przykład gryfie jajo, jak żaden gryf nie patrzy. Dawaj expa też. Gryfie, królu gryfów Harlu. Cała przyjemność po mojej stronie, wasza wysokość.
Dokupię sobie gryfy do swojej armii. I portret został wykonany. I chyba to na tyle na dziś. Dziękuję za oglądanie. Następnym razem pójdziemy do wioski Okular pozbyć się demonów, którzy atakują tą biedną wioskę. I ogólnie pomoże... Trzeba pomóc krasnoludom w walce z demonami trochę. To będzie bardzo dobra rzecz, choć już kanonierów czy innych na szczęście będzie łatwiej pokonać, bo to ja będę pierwszy dzięki smokowi, a nie oni. Ha!